Wam potem dawała karty, ale najpierw przygotowałam czytanie intuicyjne właśnie. Jaką wiadomość ma dla Ciebie Twoja intuicja? Mamy piękne runy. Dzisiaj nadrobimy wszystko. <laughs> A potem będzie czytanie o miłość, ale najpierw, moi drodzy, sobie zobaczymy, jaką wiadomość ma Wasza intuicja. Skupcie się w sercu. Położymy sobie trzy karty. Pierwsza, druga. O, i tutaj już mi się, muszę jeszcze raz potasować, bo mi się odwróciła. Druga i trzecia. I teraz musicie się, musicie sobie pomyśleć, co z wami tutaj rezonuje. Tutaj. Skupcie się w swoim sercu i pomyślcie, która karta z wami rezonuje. Jeżeli wybrałeś ten przepiękny orgon, w tym pięknym, spokojnym oddechu, pierwszy wybór jest zawsze właściwy. Zobaczmy, co my tutaj mamy. No proszę, piękna runa Gebo. Piękna harmonia, piękny dar. Coś, co nam daje taki przepiękną równowagę. Ale ta energia też płynie swobodnie, więc to jest bardzo ważne. W tej energii nie poświęcamy się właśnie jakby kosztem kogoś czy czegoś. Relacje, decyzje, one wracają, gdy energia jest uczciwa. Pamiętajmy. Tutaj trzeba sobie zapytać, czy w danej relacji jest równowaga, czy dana relacja nas karmi, odżywia, czy ktoś coś ukrywa przede wszystkim. Tutaj bardzo ważne jest, żeby być w równowadze. To, co dajemy i otrzymujemy, to przychodzi do nas z lekkością. To jest bardzo ważne. Jeżeli wybrałeś ten przepiękny orgon i kartę środkową, mamy zwycięstwo. Zobaczcie, jakie piękne karty.
Jaka przepiękna energia na koniec roku. Pozwólmy sobie świecić, pozwólmy sobie wyjść z cienia, ale też nasza prawda wychodzi na światło łagodnie, bez walki, spokojnie przede wszystkim. Pozwalamy sobie być widoczni. Nasze światło jest bezpieczne. Jeżeli wybrałeś kartę numer trzy, przepiękna energia otwarcia. Mamy cudowną runę Kenaz i cudowną energię, która nam pokazuje, przychodzi do ciebie wszystko to, co najlepsze. W takiej cudownej energii. Zobacz wyraźniej. Ale to jest mnóstwo takiego olśnienia, dobrej energii, czegoś, co nam daje tutaj właśnie wspaniałe rzeczy. Teraz jest, moi drodzy, czas na wasze karty. Kto chce kartę, to może napisać sobie serduszko i zobaczymy, kogo my tutaj mamy. Aleksandra Woźniak. Dla Ciebie piękna karta spełnienia marzeń. Wszystko będzie. Basia Szczera. Dla Ciebie cudowna karta. Zatrzymaj się, odpocznij. Daj sobie taki czas przede wszystkim tutaj na spokój, na dobrą energię. Madzia Kamińska, dla Ciebie przepiękna karta runy Ehwaz, czyli takiego właśnie uzdrowienia, wsparcia, napłynięcia czegoś, co jest bardzo ważne, co daje nam taką cudowną, wspaniałą energię, co jest przede wszystkim tutaj jakby ważne. Moi drodzy, teraz czas na związki. Pomyślcie sobie o osobie, która jest bardzo bliska waszemu sercu. Będę wam potem dawała kartę. Dzisiaj musimy nadrobić te transmisje, których nie było. <laughs> Dobrze, teraz, teraz zobaczmy sobie. Teraz będzie czytanie.